I 3 kropki. 7. 3 kropki. 3, 3, 3. Kropka, nie. Pauza, pauza. Jak? 3 pauzy, kropka, kropka. 8. To jest 3. A tutaj jest 8. Dobra. 5, 7, 3, 8. A, dobra. Coś tu może jeszcze jest? Jakiś kod mam, no ale... Dobra, teraz do tego generatora. O, bezpiecznik tutaj jest. Jest. Ta, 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 ta. Dobra. Wybaczcie na chwilę. Zaraz wracam do was. Dobra, już do was wróciłem. Musiałem sobie nosek wysmarkać. No to się teraz bawimy z tymi... Tym czymś, z tymi zaworami, czy nie wiem co to jest. Nie mam do rzeczy do zrobienia. Instrukcja generatora. Poradnik szybkiego startu. Upewnij się, że w otoczeniu maszyny nie ma. Włącz dodatkowy obieg przez przełożenie odpowiedniej dźwigni. Dodatkowy obieg. I przetarty. Symbol wody. Hydraulika. Jestem na przegrany. A, żeś mi wytłumaczył, co to jest. Dobra. Spróbujemy to. N. Włącz systemy chłodzenia, aby uniknąć przegrzania płynów. Żeby było dobrze. Przegrzanie. Wypuszczaj nadmierną parę, dopóki się nie osiągnie bezpiecznej wartości. Para. N. Włącz system smarowania.
I zostało mi to. Jezu, żeby było, żeby było. O, o. Oh yeah. Tak, tak, tak. To jest to, to jest to. Jestem hardcorem. Oh yeah. Tam mi się fuksło normalnie. Dobra, zapiszemy sobie. I kontynuujemy naszą rozgrywkę. Po lekkiej przerwie. Co ja mam teraz zrobić? Miałem N klikać. Nic nie mam teraz zrobić, cudownie. Oświetlenie chociaż działa. Teraz tą bramę mogę otworzyć chyba. Coś tam jest? Nie wiem, albo ślepy, albo... Radio nadaje?
Good day. Good day, can you hear me?
Tak, słyszę cię.
Well, I hope that your ears are working better than your tongue, so that you might use them to listen to my words.
O, idzie. Szur.
You have turned on the light at the end, beginning and middle of the tunnel, but some things remain shrouded in darkness. My Morrissey message, I hope, has helped, but what you need now is to the wall hole to the right of the fence.
No. Znaczy jeszcze nie.
Go now. There is no time to explain. Well, in fact, time is one of the few things we have in abundance down here. But surprises are spoiled by such catty curiosity.
To ja nie chcę niespodzianek. Ale się typek boi. Co za święcenie szlak by to radio jest bezużyteczne. Kto to był? Wow. Aha, on się po prostu zaczyna bać, bać i wstaje. Dobra, to nie wstawaj. Patrz się na tą lampkę. Pies, pieprzaj stąd. Jak mam sobie tą bramę otworzyć, jak ty tu będziesz sterczał? No posrańcu, idź stąd. No nare... Dobra. To mi się otwiera bramę? Aha, kod. Gdzie ja mam tą karteczkę? Jest. 5, 7, 3, 8. Jest git. O, o. No Jezu, traf go! O, o.
No i co? Giń. O ty w mordę, dziadu. Odwal się. Jezu. Ja z nim nie wygram. <laughs> Chodź. A, w łeb dostał. Jezu, żyje jeszcze. Drugi raz. Boże, tak, drugi raz w łeb dostał. Podniesiesz się? No. I żeby mi to było ostatni raz. Jak mówię, że masz leżeć, to masz leżeć. On mi kazał w prawo iść, tak? WoW. To miejsce jest większe niż myślałem. Czuję się jak szczur złapany w labiryncie. Mam nadzieję, że będę mieć dłuższe życie. Kopaliska, magazyny, składzik na narzędzia. Do kopalni żelaza, szyb pomocniczy. W prawo mam iść, dobra, no to idę w prawo. Jakaś dziura tu ma być, dobra. Zaraz zobaczymy, co to za dziura będzie. Wow. Radio nadaje.
Ah, my memory is like something with a great many small holes. We shall be needing to perform some minor demolition work so that we might one day meet again.
Spotkać, tak? Dobra.
For this task, we shall require the use of a large earth-eating metal monster, and that monster is thirsty for juice from the place where things are kept.
Co?
By the way, you can call me Red. It's not my name, you understand, but I am sure you will agree it is a name rather similar to a cardigan, fetching when worn correctly.
A to jest ten typek, Rec. A, dobra. Wow! Mam tu wołowinkę? Zacznij jeść. Nie bój się go. Haha! Wyrwał. Podnieś się. Jeszcze raz się podnieś. No, siad. Jest dobrze. Co jest? Co to jest? No, wygląda. O, o! Wow. Jak mogłem z tego spaść? Jezu, masakra. A. Pff, nawet się nie przewróciło. The best.
Dobra. Jak są za... Aha, zabarykadowane. Nie mogę tego podnieść. Ale w to trafiaj. O! O! Za przeproszeniem, jakim cudem to spadło? Aha. Fajnie. Dobra. Jest tam coś? Jak na razie nic nie widzę. Gdzie ja w ogóle idę? Składzik na narzędzia. O. To chyba dobrze idę. Mam nadzieję. A jednak źle idę. No ale idziemy sobie do magazynu. No jak słyszę psa. Tylko dziada jeszcze nie widzę. Czy tam wilka, Jezu, już sam nie wiem, co to jest.